Moja droga artystyczna była dosyć prosta. Na początku, mniej więcej w wieku 6 lat, postanowiłam zostać malarzem, a później dosyć konsekwentnie trzymałam się tej decyzji. Były oczywiście różne kółka zainteresowań. Następnie konsekwencją tego wszystkiego było liceum plastyczne w Lublinie i zawód plastyka wystawiennika. Dzisiaj byśmy powiedzieli grafik reklamowy. Gdzieś mniej więcej w okolicy czwartego roku liceum musiałam podjąć decyzję, gdzie pójdę dalej na studia. I tutaj pojawił się pierwszy problem, ponieważ interesowało mnie tak dużo dziedzin sztuki, że postanowiłam jakoś je połączyć. I jedynym sensownym połączeniem tego wszystkiego okazał się film animowany, ponieważ tu właśnie film animowany łączy w sobie nie tylko wszystkie dziedziny sztuki, ponieważ w różnych technikach filmowych można je wszystkie zawrzeć. W dodatku jest on wzbogacony o muzykę, której właśnie brakowało mi w malarstwie, a dodatkowo przede wszystkim jest w nim ruch, który wszystko to spina w jedną całość i czyni, że film animowany jest cały czas pasjonujący. Przystępując do realizacji doktoratu, bardzo długo zastanawiałam się nad jego tematem. Wyszłam z założenia, że doktorat musi być skierowany do widza, któremu ten doktorat miałby pomóc. Takim właśnie miał być film Hotel Mirage, który zawiera parę informacji, które mają być tak zwanymi spinaczami filmowymi, które służą właśnie do pobudzenia osób w czasie filmoterapii. Moc filmoterapii w kontekście filmu animowanego polega na tym, że w momencie, kiedy pacjent ogląda film fabularny, może odciąć się w bardzo prosty sposób od niego, ponieważ film ten jest zazwyczaj długi, trwa on około 1,5 godziny. Film animowany jest zupełnie inny. W momencie, kiedy taki film trwa od mniej więcej 3 do 10 minut, pacjent nie ma możliwości szybkiego zastanowienia się i przemyślenia swojej odpowiedzi w późniejszej terapii.
Przed przystąpieniem do realizacji filmu Hotel Mirage musiałam najpierw przetestować działanie filmoterapeutyczne filmów animowanych i potwierdzić tezę, którą postawiłam, że są one lepszym wyzwalaczem emocji niż filmy fabularne. Do takich właśnie testów między innymi użyłam swój film dyplomowy Garbus, który przez to, że zawiera pewne sceny, które dosyć mocno działają na osoby uzależnione od alkoholu, okazał się bardzo dobrym filmem do obserwacji później reakcji osób na terapii. Praca z innymi ludźmi to przede wszystkim nauka, ponieważ nie tylko daje możliwość obserwacji, jak coś, co robimy my, robią inni, ale również daje możliwość spierania się na temat słuszności naszych decyzji. Jest to przede wszystkim praca bardzo twórcza. Nieważne, czy osoba, z którą pracuję, to jest osoba, która wykonuje to, co robi od wielu lat i jest profesjonalistą, czy jest to osoba, która robi to po raz pierwszy. Zawsze spotkanie z drugim człowiekiem jest niezwykle inspirujące. Wiele nam pokazuje i zmienia często nasz punkt widzenia, co uważam za bardzo twórcze.
Język to co innego. Mam na nim mnóstwo kubków. Nie, nie takich z uchem do herbaty. Smakowych kubków. To dzięki nim odróżniam całe mnóstwo smaków. Słodki czubkiem języka, słony brzegami, kwaśny bokami, a gorzki końcem. No ale zaraz, nie wszystkie naraz. Błagam, nie. Tylko nie szczypiorek. Co za dużo, to niezdrowo.
Film animowany jest moją pasją, ponieważ łączy w sobie ogromną ilość technik, między innymi też podstawowych, ale też takich, które mogę tworzyć sama. Myślę, że mało dziedzin sztuki ma taką możliwość, ponieważ w momencie, kiedy pojawia się temat w moim filmie, wtedy dopiero dobieram technikę, w której chciałabym zrealizować ten temat i w której chciałabym wywołać określone emocje.
Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak żyłoby się w świecie, który stworzony byłby z wełny? Pan Wełniak myślał o tym wstając co noc. Chciał, aby jego życie się zmieniło.
Zadanie na dziś. Jak zwykle obudzić te leniwe wrony, nakarmić zwierzaki i zrobić coś, by nie umrzeć z nudów. Mam 325 lat. Od 125 łupie mnie w krzyżu, od 70 słabo widzę. Na szczęście słuch mam rewelacyjny.
W tym momencie jestem na etapie kończenia filmu lalkowego Meblościanka. Będzie to film zupełnie inny niż poprzedni film lalkowy Wełniaki. Film Wełniaki był filmem surrealistycznym i zawierał dosyć surrealistyczne pytanie, natomiast film Meblościanka jest dla mnie filmem specyficznym. Jest to film, który na pewno był pod każdym względem dosyć dużym wyzwaniem. Meblościanka to film skierowany do osób 35-55 lat, który opowiada o kryzysie wieku średniego. Chciałam go zrealizować, ponieważ zauważyłam, że na rynku jest bardzo mało filmów animowanych, które właśnie kierowane są do takich osób. Głównie te filmy, które oglądamy, są skierowane do dzieci lub młodzieży i przeważnie są to filmy zrealizowane w technice 2D. Natomiast film artystyczny jeszcze w dodatku w technice lalkowej niezbyt często występuje. Dlatego też chciałam zrealizować film, który sama chciałam obejrzeć.
My day I do do. My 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 la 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 la. I don't know why I speak. My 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 la la la.